Witajcie, zapraszam Was do trzeciej części treningu, w którym będziemy skupiać się na odcinku piersiowym kręgosłupa. Tak jak wspominałam wcześniej, są to treningi do wykonania w domu, więc korzystamy z tego, co mamy w domu. A co możemy mieć? Na pewno będą to butelki z wodą. Dla osób, które już ćwiczyły wcześniej, proponuję butelki 1,5-litrowe. Dla osób, które zaczynają swoją przygodę, zaczynajmy od półlitrowych, a później stopniowo zwiększajmy obciążenie litr i 1,5 litra. W takim razie zaczynamy. Ustawiamy dwie butelki wody naprzeciwko siebie na macie bądź na dywanie, tam gdzie ćwiczymy. Wchodzimy do klęku podpartego. Ściągamy łopatki, spinamy brzuch, spinamy pośladki. I naprzemiennie chwytamy raz jedną butelkę wody, otwieramy klatkę piersiową energicznie i pomału zamknij. Zmieniamy rękę. Otwórz klatkę i pomału zamknij. Otwórz klatkę i pomału zamknij. Otwórz klatkę i pomału zamknij. Otwórz i pomału zamknij. Otwórz i pomału zamknij. I już za nami 4 powtórzenia. Najlepiej wykonać po 8 powtórzeń na stronę, więc jesteśmy już na półmetku. Piąte powtórzenie, ściągamy łopatkę i pomału odłóż. Ściągnij łopatkę i pomału odłóż. Pamiętajcie, cały czas łopatki ściągnięte, brzuch spięty. Trzymamy pozycję, nadgarstki są cały czas pod barkami, mocno spięty brzuch. Jeszcze tylko 2 powtórzenia. Otwórz i po razie na stronę, otwórz, zamknij i ostatni raz otwórz i zamknij. Kolejne ćwiczenie, zmieniamy pozycję. Prawa noga do przodu, ściągnij łopatki do tyłu i w dół. Chwyć butelki, ponownie ściągnij łopatki do tyłu i w dół i zaczynamy otwarcie i zamknięcie klatki piersiowej. Skupiamy się na mięśniach grzbietu. Otwórz i pomału zamknij. Otwórz i pomału zamknij. Otwórz i pomału zamknij. I ostatni raz otwórz i pomału zamknij. Odłóż butelki, zamień nogę, lewa noga do przodu i ponownie wykonujemy to samo ćwiczenie, łopatki do tyłu i w dół i zaczynamy. 4 i pomału zamknij. 3 I pomału zamknij. 2. I pomału zamknij. I ostatni raz. I pomału zamknij. Ćwiczenie numer 3. Wchodzimy do pozycji klęku podpartego na dłoniach i naprzemiennie ściągamy raz prawą łopatkę, raz lewą, czyli wykonujemy wiosłowanie jednorącz w podporze. Pamiętamy o tym, żeby ściągnąć łopatkę i pomału wrócić do pozycji wyjściowej. Ściągnąć łopatkę i pomału powrót. Ściągnąć łopatkę i pomału powrót. Ściągnąć i pomału powrót. Jeszcze tylko 4 powtórzenia na stronę. Pamiętamy, mamy energiczne ściągnięcie i pomału powrót. Jeszcze tylko 3 razy. Ściągnij i pomału powrót. Jeszcze tylko 2 razy na stronę. Ściągnij i pomału powrót. Ściągnij i pomału. I po razie na stronę ściągnij. Dół, ściągnij, dół. Ćwiczenie numer 4. Siadamy pośladkami na piętach, chwytamy butelki wody tak jak do picia, ściągamy łopatki do tyłu i w dół, długa szyja i teraz będziemy otwierać i zamykać. Otwórz łokcie do wysokości barków i dół. Pamiętajcie, czubek głowy cały czas w sufit, długa szyja, łopatki ściągnięte do kręgosłupa i wykonujemy ruch. Energicznie i pomału w dół. Jeszcze raz energicznie i pomału w dół. I ostatnie 2 razy i pomału w dół. I ostatni raz otwórz i zamknij. Ściągamy łopatki do tyłu i w dół, do tyłu i w dół, do tyłu i w dół. Wykonaliśmy w tym momencie 4 ćwiczenia. Pierwsza runda za nami i przed nami jeszcze 2 rundy. Zaczynamy od naszego pierwszego ćwiczenia, które wyglądało w ten sposób. Klęk podparty i naprzemiennie otwieramy raz prawa, raz lewa strona. Otwórz i pomału w dół. Otwórz i pomału w dół. Ściągnij łopatkę do kręgosłupa. Cały czas mocno spięty brzuch. Na zmianę. Raz prawa, raz lewa strona. Ściągnij łopatkę. Spięty brzuch. Cały czas pozycja utrzymana. Otwórz i pomału. Otwórz i pomału. Otwórz i pomału. Cały czas skupiamy się na 8 powtórzeniach, tak żeby nasze plecy poczuły, że ćwiczą. Jeszcze tylko 2 razy.
I druga strona. Hop. I po razie na stronę. Otwórz, zamknij, otwórz, zamknij. Ćwiczenie numer 2. Prawa noga do przodu, chwytamy butelki, ściągamy łopatki do tyłu i w dół, plecy proste. Pochylamy się do przodu. Otwórz i pomału zamknij. Otwórz i pomału zamknij. Otwórz i pomału zamknij. Otwórz i pomału. I ostatni raz otwórz i zamknij. Zmiana. Lewa noga do przodu. Ściągnij łopatki, pochyl się do przodu i otwórz. Otwórz i pomału zamknij. Pamiętajcie, łokcie są cały czas delikatnie zaokrąglone. Ściągamy łopatki, a butelki cały czas mam w zasięgu naszego wzroku. Czyli patrząc się w podłogę, cały czas kontroluję butelki. I luz. Zamieniam pozycję. Wchodzimy do klęku podpartego i klęk podparty na dłoniach. Zaczynamy wiosłowanie w podporze. Naprzemiennie raz prawa, raz lewa strona. Ściągnij łopatki do kręgosłupa, mocno spięty brzuch. Ściągnij łopatki. I już mamy za sobą, słuchajcie, 4 powtórzenia. Jeszcze 4 na stronę. Skupiamy się również na naszym brzuchu. Cały czas brzuch pracuje. Nie wyginam odcinka lędźwiowego. I po razie na stronę ściągnąć łopatkę. Ściągnąć. Ściągnąć. I ściągnąć. Jak zrobimy kilka powtórzeń więcej, spokojnie, to <laughs> tylko na nasz plus. Kolejne ćwiczenie. Siadamy pośladkami na piętach, chwytamy butelki tak jak do picia i otwórz i pomału zamknij. I oczywiście pamiętamy o tym, długa szyja. Długa szyja, mocno spięty brzuch. I cały czas pracują ręce. Otwórz i zamknij. Jeszcze tylko 4. Jeszcze tylko 3. Jeszcze tylko 2. I ostatni raz. I luz. Druga runda za nami. Co to oznacza? <laughs> Że trzecia przed nami. Ale to już ostatnia runda. Z powrotem kładziemy butelki na macie, na podłożu i naprzemiennie otwórz i zamknij. Otwórz i pomału zamknij. Klęk podparty, ściągnij łopatki. Cały czas pracują mięśnie grzbietu. Już znacie to ćwiczenie, zróbcie je dobrze. Cały czas niech plecy pracują. Otwórz, zamknij. Końcóweczka przed nami. Ostatnia runda. To oznacza, że robimy ostatni raz to ćwiczenie. Jeszcze tylko 3. I druga strona. Hop.
Jeszcze tylko dwa. Otwórz i pomału zamknij. Mocno spięty brzuch. Otwórz i zamknij. I po razie na stronę. Otwórz, zamknij, otwórz i zamknij. Ćwiczenie numer 2. Prawa noga do przodu, chwytamy butelki, ściągamy łopatki do tyłu i w dół i otwórz i zamknij. Pamiętamy, butelki są cały czas w zasięgu naszego wzroku. Patrzymy się w podłogę i cały czas widzimy butelki. Łokcie są delikatnie zaokrąglone. Zmiana. Hop. I druga noga. Pozycja, plecy proste i otwórz, otwórz, tak jakbyśmy chcieli utrzymać wielką, wielką butlę, olbrzymią butlę i cały czas hop, czy beczkę. I ostatni raz hop i luz. Zmiana pozycji, wracamy do wiosłowania. Pozycja podporowa. Słuchajcie, możemy się podeprzeć na dłoniach, ale nawet bardziej wskazane jest podeprzeć się na butelce i na zmianę ściągnąć łopatkę do kręgosłupa. Już wiemy, jak się robi to ćwiczenie, więc proponuję wykonać je właśnie w ten sposób. W ten sposób również nie nadwyrężamy nadgarstków. Do tyłu i powrót. Ściągnij łopatkę. Mocno spięty brzuch. Głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Jeszcze tylko po dwa razy na stronę. Ściągnij i po razie ściągnij i ściągnij. Ostatnie ćwiczenie. Ponownie siadamy pośladkami na piętach, chwytamy butelki, ściągamy łopatki i otwórz, zamknij. 8, 7. Słuchajcie, ostatnie 6 powtórzeń i kończymy ten trening. Jeszcze tylko 4, 3, ostatnie 2, hop. I ostatni raz i luz. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za trzecią część treningu na odcinek piersiowy razem z butelkami. Jeśli nie wykonałeś poprzednich dwóch części, odsyłam Was do poprzednich treningów. Pozdrawiam.